Widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Brookhaven. E, ja jestem mamą Karoliną, a to jest mój syn Janek. No dobra, no to zaczynamy.
Cześć. Już robiłem.
No dobra, e, no to zaczynamy.
Cześć.
Synku, e, idziemy już spać.
Okej.
Albo nie, bo jest piąta rano, no w sumie już wstaliśmy. No to ubieraj, no to zakładaj plecak i niedługo będziemy szli do szkoły.
Okay.
To ja ci przygotuję jakieś śniadanko.
Okej.
Kanapkę ci zrobię. Mm-hmm.
Plecak, plecak.
Robię ci kanapeczkę. No, no, no.
Mam plecak.
Mhm. Okej, zrobiłam ci kanapeczkę. Proszę, to dla ciebie.
Dziękuję.
No to chodź, idziemy do szkoły.
Okej.
Tylko czekaj, kawę sobie wezmę. I kawę i... Nie, torbę sobie, dobra.
Okej. Wejść torbę.
Może być.
Ui.
Chodź, idziemy. Okej, chodź.
Może i pojedziemy samochodem.
No tak, samochodem. Dobrze. Ym, dobra. No.
Czekaj.
Proszę wyjdź. To jedziemy do szkoły.
La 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 la.
Ej, kupić coś jeszcze po drodze?
Tak.
A dobra.
Wybierz tu ktoś.
Chodź. Dzień dobry, poprosimy pączka. Yy, dobrze, już się robi.
Poproś.
No to ja też już płacę. Oj. Proszę. Dziękuję. A to pani pączek, dziękuję. Proszę.
Dziękuję. Do widzenia.
Dobra. Do widzenia. Życzę miłego dnia. I teraz jedziemy do szkoły.
Jak coś ta szkoła się zmieniła.
No.
Wiesz? Będziecie mieli chyba gdzieś, mi, mieli dzisiaj jakiś występ. No dobra, no to papa.
Chyba. Pa, dzień dobry.
No to ja to tak. Dobra.
Na, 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 na. Ciekawe, kiedy lekcje. Dobra, idę. Raz, dwa, raz. Oj, chyba zły kierunek. Zapomniałam nawet, jak byłam długo, jak dawno nie byłam tutaj, to nie zapomniałam, gdzie jest ta... E, no wiecie, łazienka. Ciemno. Jakieś kino mam, czy co? A, dzisiaj nie ma występu. To ile? Kiedy będzie pani? A! W szkole nikogo nie mam, dziwne. Dlaczego w szkole nikogo nie ma? Halo, jest tu ktoś? Gdzie jest pani nauczycielka?
No dobra, mój. No praca się skończyła, to się szybko przebiorę.
<laughs> Mogę wszystko robić, rozbijać szyby! Szyby rozbijamy. Wchodzenie na szafki. Nie wiem, co mam robić. Haja! Dobra, zjem sobie donata. A może i kanapkę też. Dobra. Myślę, że zaraz matka jedzie.
Już do ciebie, po ciebie jadę. O, jedziemy. Jak było w szkole?
Dobrze. A po pierwsze było to dziwne, że nikogo nie było.
No dobra, kochani, to była pierwsza część. Na drugą macie zostawić pięć lajków, może być? Może być? pięć lajków?
Tak.
Okej. No to popatki.
Pa.